Hej, z tej strony Gucio. Dzisiaj jedziemy na torze Jerez, gdzie odbędzie się druga runda eMotoGP Polish League. Teraz mamy pierwszy zakręt, szybkie wyjście i dojazd do dość ciasnej nawrotki. Tutaj zwykle wychodzę z niej z jedynki i przełamanie w lewą stronę. Teraz będzie seria dłuższych łuków, łagodniejszych w lewo. Trzeba być bardzo dobrze napędzonym i troszeczkę starać się jednak unikać tych betonków. No ja tu po nich przejechałem, ale one są bardzo zdradliwe, bardzo łatwo się wywalić. Tutaj ciasno do wewnętrznej, choć czasem jak się szerzej pojedzie, to też nic się nie stanie. I kawałek prostej, nie za długa, ale hamowanie na końcu też potrafi sprawić problemy. Trzeba bardzo ostro wyhamować do niskiej prędkości. No ja tutaj troszeczkę przestrzeliłem, ale również wychodzę tutaj z jedynki. To też jest jeden z nielicznych zakrętów, z których wychodzę z taką prędkością. Tutaj również w lewy kolejny zakręt trzeba z bardzo dużym wyczuciem wjechać. Bardzo łatwo może nas wynieść na zewnętrzną, niezależnie od ustawień. I seria dwóch takich 90 stopni kąt prawych zakrętów, bardzo je lubię, bardzo przyjemnie. No i teraz ostatni kawałek toru, czyli raz, dwa, trzy, dwa zakręty prawe, ale takie, że też trzeba z wyczuciem przez nie przejechać, też staramy się unikać betonków, tu również są zdradliwe. A teraz dojeżdżamy do ostatniego zakrętu na torze i wyjazd na prostą startową. To jest Jerez de la Frontera, przejechaliśmy się motocyklem marki Yamaha. No i co to z tym Jerez będzie? No to jest jeden z fajniejszych torów, dla mnie przynajmniej. Zawodnicy <laughs> chyba nie do końca podzielają moje zdanie. Potrafi sprawić wiele problemów, ale myślę, że tutaj będzie kawał dobrego ścigania. No, ten tor był w którymś sezonie jako pierwszy, no i działo się tam sporo. Ja też jechałem wtedy w tamtym wyścigu, już w pierwszym zakręcie zostałem wyrzucony z toru, potem była gonitwa. Ale tu się bardzo, bardzo fajnie wyprzedza. Jest parę fajnych momentów, w których można atakować, w których można atakować ostro. Jednym z nich jest koniec tej właśnie krótkiej prostej. Tutaj może się dziać naprawdę, naprawdę wiele. No myślę, że będzie tu parę crashów, będzie upadków, no i betonki. Nie na wszystkich torach betonki są zdradliwe. Na tym torze wyjątkowo jest parę takich miejsc, gdzie nie do końca wiem, od czego to zależy. No widocznie tak jest gra zaprogramowana. Na pewnych betonkach możemy przejechać gładko, wszystko jakoś tam pójdzie, a są takie, przy których upadek to jest niemal pewny. No i te dość trudne ostatnie łuki. No zobaczymy, co będzie. Ja mam nadzieję, że wyścig przyniesie mnóstwo, mnóstwo dobrego ścigania, a zawodnicy będą walczyć do ostatniej mety, do ostatnich sił. Zapraszamy. Trzymajcie się ciepło. Cześć!